John the Baptist came
Jan Chrzciciel nie jadł chleba i nie pił wina, a wy mówicie, że był opętany.
Here I am,
A ja jem i piję z wami, więc pewnie nazwiecie mnie żarłokiem i pijakiem.
drinking and eating freely with you. No doubt you'll say I'm a glutton and a drinker, friend of the tax collectors and the sinners.
Przyjacielem celników i grzeszników.
<laughs> Rabbi, you do us an injustice.
Jesteś niesprawiedliwy.
We respect your achievement, and we understand their importance.
Doceniamy twoje dokonania i rozumiemy ich wagę.
But to what extent are you prepared to accept our law?
Ale czy ty jesteś gotów przestrzegać naszego prawa?
We hear that you heal the sick on the Sabbath.
Słyszeliśmy, że uzdrowiłeś chorego w szabat.
Do you want our people not to rest on the Sabbath?
Nie chcesz, by ludzie odpoczywali tego dnia?
If one of you had a sheep and it fell into a pit on the Sabbath day, wouldn't you go and get it out?
Jeśli twoja owca wpadnie do dołu w dzień szabatu, czy nie pójdziesz jej stamtąd wydostać?
God made the Sabbath for man, not man for the Sabbath.
Szabat jest dla człowieka, nie człowiek dla szabatu.
We understand that.
Owszem, my rozumiemy, co chcesz powiedzieć.
We understand what you're trying to say. But is it not confusing the other people?
Ale czy to nie zmyli zwykłych ludzi?
We live by the law.
Żyjemy według prawa.
If we accept the law to be ruled by exceptions, then we are lost.
Jeśli zgodzimy się na takie wyjątki, będziemy zgubieni.
Today, if it hadn't been for the severity that we learned from Moses, we would not have our laws.
Jeśli dziś z całą surowością nie będziemy przestrzegać prawa mojżeszowego, nie tylko go nie zachowamy, ale nie będziemy mogli się nazywać ludźmi.
We would not even have, we'd not even be a people any longer. But it is the excessive tolerance, the lack of rigidity in your teaching that has made us feel that this is a real danger.
W twojej nauce widać nadmierną tolerancję, brak surowości i to wydaje nam się bardzo niebezpieczne.
The law gives me security.
Prawo daje mi pewność, jest przewodnikiem w całym życiu.
It's a guide to my whole way of life. A measure for judging that this man is right.
Pozwala osądzać, że ten człowiek jest dobry, a tamten zły.
And you should not judge.
Nie powinniście osądzać.
But you, as a son of Israel, know that we were chosen by God from all mankind to be the holy nation.
A ty, jako syn Izraela, wiesz, że Bóg wybrał nas ze wszystkich narodów, byśmy byli Jego świętym ludem i dał nam pisma, Torę, która jest prawem życia.
For this, he gave us our law, the Torah, which is the law of life. And we have to separate from the sinners and be pure and just.
Mamy unikać grzeszników, żyć w czystości i sprawiedliwości.
But who is just in the eyes of the Lord?
Na kim spoczywa spojrzenie Pana?
What is the heart of the law?
Co jest sercem prawa?
Hear, O Israel, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy strength.
Słuchaj, Izraelu. Będziesz kochał Pana, Boga swego całym swoim sercem, całym swoim umysłem, ze wszystkich swoich sił.
This is the greatest.
To najważniejsze przykazanie.
You said well.
Powiedziałeś prawdę.
You're not far from the kingdom of God, Joseph of Arimathea.
Jesteś blisko Królestwa Bożego, Józefie z Arymatei.
But there is another commandment, no less great.
Ale jest jeszcze inne przykazanie, nie mniej ważne.
You must love your neighbor as yourself.
Kochaj bliźniego jak siebie samego.
But who is my neighbor?
Kto jest moim bliźnim? Stój! Nie możesz tu wejść. To nie miejsce dla takich jak ty.
John The Baptist came neither eating bread nor drinking wine, and you said he was possessed by devils.
Jan Chrzciciel nie jadł chleba ani nie pił wina, a powiedzieliście, że zły duch go opętał.
Here I am,
Oto ja jem i piję z wami, a bez wątpienia powiecie, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników.
drinking and eating freely with you. No doubt you'll say I'm a glutton and a drinker, friend of the tax collectors and the sinners.
<laughs> Rabbi, you do us an injustice.
Nauczycielu, krzywdzisz nas.
We respect your achievements, and we understand their importance.
Szanujemy twoje czyny i rozumiemy ich wagę, ale do jakiego stopnia jesteś gotów przyjąć nasze prawo?
To what extent are you prepared to accept our laws? We hear that you heal the sick on the Sabbath.
Słyszeliśmy, że uzdrowiłeś chorego w czasie szabatu.
Do you want our people not to rest on the Sabbath?
Czy chcesz, żeby nasi ludzie nie odpoczywali w szabat?
If one of you had a sheep and it fell into a pit on the Sabbath day, wouldn't you go and get it out?
A jeżeli kto z was ma owcę, która w czasie szabatu wpadnie w dół, czyż nie pójdzie i nie wyciągnie jej?
God made the Sabbath for man, not man for the Sabbath.
Bóg ustanowił szabat dla ludzi, a nie ludzi dla szabatu.
We understand that. We understand what you're trying to say.
Rozumiemy, co chcesz powiedzieć, ale czy inni to zrozumieją?
But is it not confusing to the other people? We live by the law.
Żyjemy według prawa.
If we accept the law to be ruled by exceptions, then we are lost.
Jeśli dopuścimy, żeby prawem rządziły wyjątki, będziemy zgubieni.
Today, if it hadn't been for the severity that we learned from Moses, we would not have our laws.
Gdybyśmy z całą surowością nie przestrzegali prawa mojżeszowego, nie mielibyśmy dziś swojego prawa.
We would not even have, we'd not even be a people.
Nawet nie bylibyśmy ludem Bożym.
But it is the, the excessive tolerance, the lack of rigidity in your teaching that has made us feel that this is a real danger.
W twoim nauczaniu jest zbyt wiele tolerancji i pobłażliwości, co stanowi dla nas poważne niebezpieczeństwo.
The law gives me security.
Prawo zapewnia mi bezpieczeństwo, jest moim przewodnikiem przez życie.
It's a guide to my whole way of life. A measure for judging this man is right and this man is wrong.
Pozwala osądzić, kto ma rację, a kto nie.
And you should not judge.
Nie powinieneś osądzać.
But you, as a son of Israel, know that we were chosen by God from all mankind to be the holy nation, and for this he gave us our law, the Torah, the law of life.
Ale ty, jako syn Izraela, wiesz, że jesteśmy narodem wybranym przez Boga, wezwanym do świętości. Dlatego Bóg dał nam Torę, która jest prawem życia.
And we have to separate ourselves from the sinners and be pure and just.
Musimy odsunąć się od grzeszników, żyć w czystości serca i sprawiedliwości.
But who is just in the eyes of the Lord?
Ale któż jest sprawiedliwym w oczach Boga?
What is the heart of the Lord?
Jakie jest największe przykazanie?
Hear, O Israel,
Słuchaj, Izraelu, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą duszą i ze wszystkich sił swoich.
thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy strength. This is the greatest commandment.
To jest największe z przykazań.
You said well.
Dobrze powiedziałeś.
You're not far from the kingdom of God, Joseph of Arimathea.
Nie jesteś daleko od Królestwa Bożego, Józefie z Arymatei.
But there is another command, no less great.
Ale jest inne przykazanie, nie mniej ważne.
You must love your neighbor as yourself.
Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego.
But who is my neighbor?
A kto jest moim bliźnim? Zatrzymajcie ją! Nie możesz wejść! To nie jest miejsce dla takich jak ty.
John the Baptist came neither eating bread nor drinking wine, and you said he was possessed by devils.
Jan Chrzciciel nie jadł chleba i nie pił wina. Więc mówiliście, że był opętany, a ja jem i piję z wami.
Here I am, drinking and eating freely with you.
No doubt you say I'm a glutton and a drinker.
Więc pewnie mnie nazwiecie obżartuchem i pijakiem.
Friend of the tax collectors and the sinners.
Sprzymierzeńcem celników i grzeszników.
You do us an injustice.
Jesteś niesprawiedliwy.
We respect your achievements, and we understand their importance.
Szanujemy twoje dokonania i rozumiemy ich wagę.
But to what extent are you prepared to accept our law?
Ale czy ty jesteś w stanie przestrzegać naszego prawa?
We hear that you heal the sick on the Sabbath.
Słyszeliśmy, że uzdrowiłeś chorego w szabat.
Do you want our people not to rest on the Sabbath?
Nie chcesz, żeby szabat był dniem odpoczynku?
If one of you had a sheep and it fell into a pit on the Sabbath day, wouldn't you go and get it out?
Gdyby twoja owca wpadła do dołu w szabat, czy nie poszedłbyś jej ratować?
God made the Sabbath for man, not man for the Sabbath.
Szabat jest dla człowieka, nie człowiek dla szabatu.
We understand that. We understand what you're trying to say.
My rozumiemy, co starasz się nam powiedzieć, ale czy to nie zmyli innych ludzi?
But is it not confusing to the other people? We live by the law.
Żyjemy według prawa.
If we accept the laws we rule by exceptions, then we are lost.
Jeśli zgodzimy się na wyjątki, będziemy zgubieni.
Today, if it hadn't been for the severity that we learned from Moses, we would not have our laws.
Jeśli dziś nie będziemy z rygorem przestrzegać prawa mojżeszowego,
We would not even have, we'd not even be a people.
nie tylko go nie zachowamy, ale przestaniemy być ludźmi.
But it is the excessive tolerance, the lack of rigidity in your teaching that has made us feel that this is a real danger.
W twojej nauce widzimy zbytnią tolerancję, brak surowości. I to nas bardzo niepokoi.
The law gives me security.
Prawo daje mi poczucie bezpieczeństwa, jest przewodnikiem w całym życiu.
It's a guide to my whole way of life. A measure for judging this man is right, this man is wrong.
Pozwala osądzać, czy ktoś jest dobry, czy zły.
And you should not judge.
Nie powinniście osądzać, a ty, jako syn Izraela, wiesz, że jesteśmy wybrani przez Boga, abyśmy byli świętym ludem?
But you, as a son of Israel, know that we were chosen by God from all mankind to be the holy nation, and for this he gave us our law, the Torah, which is the law of life.
I dlatego dał nam pisma Torę, która jest prawem życia.
And we have to separate ourselves from the sinners and be pure and just.
Mamy stronić od grzeszników, żyć w czystości i sprawiedliwości.
But who is just in the eyes of the Lord?
Czym jest sprawiedliwość w oczach Pana?
What is the heart of the law?
Co jest sercem prawa?
Hear, O Israel, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy strength.
Izraelu, będziesz kochał Pana Boga swego całym swoim sercem, całym swym umysłem, ze wszystkich swoich sił.
This is the greatest commandment.
Oto najważniejsze przykazanie.
You said well.
Mądrze mówisz.
You're not far from the kingdom of God, Joseph of Arimathea.
Jesteś niedaleko od Królestwa Bożego, Józefie z Arymatei.
But there is another commandment, no less great.
Ale jest jeszcze inne przykazanie równie ważne.
You must love your neighbor as yourself.
Kochaj bliźniego swego jak siebie samego.
But who is my neighbor?
A kto jest moim bliźnim? Stój, nie możesz tu wejść. Nie ma tu miejsca dla takich jak ty.
Z wami. A więc niewątpliwie powiecie, że jestem żarłokiem i pijakiem, przyjacielem celników i grzeszników. Rabi, jesteś wobec nas niesprawiedliwy.
We respect your achievements, and we understand their importance.
Szanujemy twoje nauki i rozumiemy ich znaczenie.
But to what extent are you prepared to accept our law?
Ale czy ty jesteś gotowy szanować nasze prawa?
We hear that you heal the sick on the Sabbath.
Słyszeliśmy, że w dzień szabatu uzdrawiałeś chorych.
Do you want our people not to rest on the Sabbath?
Czy chcesz, by nasz lud nie odpoczywał w szabat?
If one of you had a sheep and it fell into a pit on the Sabbath day, wouldn't you go and get it out?
Gdyby ktoś z was miał owcę, która wpadłaby do dołu w szabat, czy nie pośpieszyłby jej wyciągnąć?
God made the Sabbath for man, not man for Sabbath.
Bóg stworzył szabat dla człowieka, a nie człowieka dla szabatu.
We understand that.
My to rozumiemy.
We understand what you're trying to say.
Rozumiemy, co starasz się powiedzieć.
But is it not confusing to the other people?
Ale czy dla innych nie jest to mylące?
We live by the law.
Żyjemy wedle prawa.
If we accept the law to be ruled by exceptions, then we are lost.
Jeśli zgodzimy się, by prawem rządziły wyjątki, będziemy zgubieni.
Today, if it hadn't been for the severity that we learned from Moses, we would not have our laws.
Gdybyśmy surowo nie przestrzegali nauk Mojżesza, dzisiaj nie mielibyśmy już naszego prawa.
We would not even have, we'd not even be a people now.
Niczego. Nie bylibyśmy już nawet ludźmi.
But it is the, the excessive tolerance, the lack of rigidity in your teachings that lead us feel that this is a real danger.
Otóż ta nadmierna tolerancja, brak surowości w twoich naukach sprawiają, że uważamy je za prawdziwie groźne.
The law gives me security.
Prawo daje mi poczucie bezpieczeństwa, jest przewodnikiem na drodze życia, miarą, wedle której oceniam, kto ma rację, a kto się myli.
It's a guide to my whole way of life. A measure for judging this man is right, this man is wrong.
And you should not judge.
Nie powinieneś sądzić.
But you, as a son of Israel, know that we were chosen by God from all mankind to be the holy nation, and for this he gave us our law, the Torah, which is the law of life.
Przecież jako syn Izraela wiesz, że zostaliśmy wybrani przez Boga spośród ludów ziemi, aby być z ludem Jemu poświęconym. Dlatego Bóg dał nam prawo, Torę, która jest zasadą życia.
And we have to separate ourselves from sinners and be pure and just.
Musimy się odżegnywać od grzeszników, być czyści i sprawiedliwi.
But who is just in the eyes of the Lord?
Lecz któż jest sprawiedliwy w oczach Pana?
What is the heart of the law?
Co jest sercem prawa?
Hear, O Israel, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy strength.
Słuchaj, o Izraelu. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swym sercem, całą swą duszą, ze wszystkich swych sił.
This is the greatest commandment.
To jest największe przykazanie.
You said well.
Słusznie powiedziałeś.
You're not far from the kingdom of God, Joseph of Arimathea.
Nie jesteś daleki od Królestwa Bożego, Józefie z Arymatei.
But there is another commandment, no less great.
Ale mamy drugie podobne do tego przykazanie, nie mniej wielkie.
You must love your neighbor as yourself.
Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Lecz kto jest moim bliźnim? Zatrzymajcie ją. Nie może wejść. To nie miejsce dla takich jak ty.